A whole new tune.
Nowa melodia.
Freaking Miles.
Cholerny Miles.
Genius.
Genialne.
That first one's a Fibonacci sequence.
To początek ciągu Fibonacciego. Mamo!
Oh, get your hand off that.
Nie rusz.
Oh, oh, oh.
47 for sure.
Na pewno 47?
That's the atomic number for silver.
Liczba atomowa srebra.
Are you sure that's silver?
Jesteś pewna?
That's silver.
Srebro.
So this is it.
Gotowe.
All together now. 1, 2, 3.
Wszyscy razem. Na 3.
Look at that.
Patrzcie.
My dear friends, my beautiful disruptors, my closest inner circle
Przyjaciele, drodzy innowatorzy, najbliżsi moi.
We could all use a moment of normalcy, and so you are cordially invited
Wszyscy łakniemy normalności. Zapraszam was więc na weekend na mojej wyspie.
For a long weekend on my
Where we will celebrate the bonds that connect us, and I hope your puzzle-solving skills are whetted.
Będzie okazja uczcić łączącą nas więź i rozwinąć wasze umiejętności detektywistyczne.
because you will also be competing to solve the mystery.
Będziecie musieli rozwikłać zagadkę
of my murder.
mojej śmierci.
Travel details to come. Please forward any dietary restrictions.
Szczegóły podróży wkrótce. Proszę podać wymagania dietetyczne.
Love and all my kisses, Miles.
Całuję serdecznie, Miles.
Ma, where's my spear gun?
Mamo, gdzie moja kusza?
I gotta pack. Hey, get packed!
Pakuj się, lala.
What's that?
Co to?
I don't know.
Nie wiem.
Ladies and gentlemen, this invitation is not to trifle with.
Moi państwo, to zaproszenie to bynajmniej nie żart.